Siemaneczko ludziska, ja jestem sebakks10 i dzisiaj popiszemy sobie z Cleverbotem. A więc zaczniemy od przywitania się. Hej, co u ciebie? Part of the world. Nie rozumiem angielskiego. Rozumiesz polski? Ja nie mówię po angielsku. To po jakiemu? Po polakiemu. Aha. Okej. Okej. Co u ciebie? Kurde, ucienie. Czerwoną bielizną. Aha. A co u ciebie? Co? Gówno. 1-0 dla mnie. Gra dalej. Gówno. Co kurwa? Co ty? Nie, tak czy tak? Co? Lol, dziwny ten Cleverbot. Nie, tak czy tak? Jajco 2-2 dla mnie. Aha, jak już to jajco 2-2 remis, a nie kurczę dla mnie. Nie, ja jestem kobieta. A ja chłopak. A ja chłopak. A ja dziewczyna. No dobra, no dobra. To wiecie co? Skoro da ci mojego chłopaka. No, daj. Porozmawiam z nim. Wiecie co? Chyba zaczniemy od nowa, ale się na nowo przywitam. Co? Siema. Siema. Jestem Marian, a ty?
O, ja Marian. O, ja też. Też jestem Marian, no. Ja mam na imię Sebastian, ale... Kocham cię. Gej? Co? Ja jestem Marian i ty też jesteśmy chłopakami. O Jezu, przepraszam. Jesteśmy chłopakami. Jak ty mnie możesz kochać? On napisze normalnie pewnie. Ja jestem Marian. No co idiota. Też jestem Marian. Wcześniej pisałeś, że jesteś mężczyzną. Jestem mężczyzną o imieniu Marian. To znaczy, ile to się już nagrywa? 4 minuty, dobrze. A ja kobieta. O imieniu Marian? Nie. To ja, jakie masz imię? Napiszę Magdalena Maria Monika Zuzia. O, ładne. Znasz Reziego? O Jezu, przepraszam ludziska. Przepraszam. Nie to chciałem nacisnąć. Znasz Reziego? Tak. A znasz kanał Gierki? Znam. O, ona mnie zna. To wiesz, że to ja jestem tego kanału Gierki. Pozdrów Y O U T U B. Pozdrów YouTube. Wiem. Super! Ona wie, że jestem z kanału Gierki i wie, że pozdrawia YouTube. A pozdrowisz Y O U T U B.
A pozdrowisz Y, O, U, T, U, E, YouTube'a? Nie. Ale jesteś na odcinku z bota. Ty jesteś clever. Idiotka. I'm sorry, please delete SK. Co? Dobra, dobra, ja kończę. Pa. Śmiesznie, jeżeli ten film wam się spodobał. Jeżeli ten odcinek wam się spodobał, zostaw łapkę w górę. 15, jeśli masz 15 lat. Zostaw łapkę w górę, komentarz, subskrypcję i jaką liczbę masz na myśli. Jeżeli film wam się Kurde, czekajcie, jeszcze chwilę z nią podpiszę. Jasne. Co jasne? Ja się, kurde, żegnam. Pa, to koniec pisania. Żegnam. Jak masz na imię? Dupa Jasia. A nie masz na imię Zuza? Nie, ty masz na imię Zuza. Idiota. Przepraszam, walnąłem w mikrofon. Dobra, ziomeczki, jeżeli... A ty Czarek, tak? Nie, kurwa. Ja mam na imię Dupa Jasia. Dobra, ziomeczki. Dobra, jeżeli film wam się spodobał, to komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, w górę i... Nie, ty kłamiesz. Dobra, na razie.